Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym przedstawię mody, których używam do gry w World of Tanks. Tym razem mody aktualne dla wersji 9.2. Pierwsza rzecz, którą musicie zrobić, postaram się przede wszystkim, żeby ten odcinek był tym razem mimo wszystko krótszy, to wchodzicie sobie na link podany w opisie filmu, tam ściągacie plik OMC Mod Pack Installer, uruchamiacie go i oczom waszym pokazuje się to okienko, klikacie sobie dalej i tu jest różnica, która z tego co pamiętam weszła już w wersji 9.1, ale w późniejszej wersji modów, których ja już nie używałem. Pierwsza rzecz to jest taka, że tutaj od razu jakby on instalował mody. Tutaj jest pytanie o instalator zainstaluje program OMC Modpack do poniższego folderu. Czyli teraz tak naprawdę on instaluje program, a dopiero potem mody. Więc wybieracie najpierw pierwszą ścieżkę, niezwiązaną w ogóle z World of Tanks, tylko miejsce, w którym ma być tak jakby w ogóle aplikacja OMC Modpack Client. U mnie to jest C Program Files 86 OMC Modpack. Wybieracie sobie i tu jest kolejna druga rzecz. Select Download Storage Data Location. Tu jest pytanie wprost o to, w którym miejscu ma OMC Modpack przechowywać pliki, które on ściąga do wgrywania waszych modów. Tego wcześniej w ogóle nie było. Tych dwóch rzeczy, czyli wyboru miejsca instalacji jakby aplikacji OMC Modpack i miejsca przechowywania plików ściągniętych, tego w ogóle nie było. Wcześniej po prostu było wybierz, gdzie masz folder resmods dla WOTA, kliknij next i potem wgraj sobie wszystkie mody. Także te dwie zmiany. Pierwsza to jest miejsce, gdzie macie klienta, druga to jest miejsce, gdzie macie pliki. U mnie tych dysków jest kilka, także na razie jest to wybór dysku E, moje dokumenty, OMC Modpack. Klikam sobie tutaj, on teraz instaluje i teraz jest dopiero właściwe przejście do klienta OMC Modpack i pokazuje się to znane Wam z wcześniejszych filmików okienko. Ja teraz postaram się nie zasłonić sobą i kamerką tego okna. Tutaj odklikujemy pozwól wysłać anonimowe dane, nie potrzebujemy się tym dzielić i on teraz zbiera sobie informacje z dwóch serwerów odnośnie swoich właśnie ustawień i ewentualnych modów i jest to właśnie znane okienko. Ja tu sobie tak postaram pokazać się, jest psycho squad widać. Ja tu gdzieś jestem tutaj i lecimy od góry. Zalecam czystą instalację, żeby Wam wyczyścił folder cały resmods. To się może przydać. Tutaj jest wyczyszczenie pliku cache. Może to wpłynąć na szybkość gry i ewentualnie poprawić i tak jakby zniwelować problem zawieszania się gry przy zmianie serwera po tym, jak wyłączymy grę. Można zaznaczyć to jak chcecie. Tak jak mówiłem już od kilku w sumie miesięcy. U mnie konfiguracja XVM podstawowa, XVM Main Files 5.33, wersja tego builda to jest 3064. Ikonki klanów nie używam, tutaj widzicie, ewentualnie mogę sobie to zaznaczyć, pewnie tak zrobię. Tutaj XVM Clan Icons, Top Clans Only, circa 150 per server. Czyli tutaj taki jakby wyszczególnione i wyodrębnione około 150 według XVM najlepszych klanów na danym serwerze. Mam nadzieję, że jak to zaznaczę, to będę widział ikonkę psqd również w grze. Moim zdaniem zaliczamy się do 150 najlepszych klanów na serwerze europejskim. Kolejna rzecz, konfiguracja XVM-a tutaj jest, wygląda tak, mam zaznaczone rozszerzenia minimapki, to road with player name, tank name, to jest oczywiście to, co się zaraz tutaj wczyta, czyli ten opis czołgu i nazwa gracza, nick gracza. Używam tego w ten sposób, Dead Tanks Marker on Minimap Disable, mam to wyłączone, bo chcę je widzieć. Show Lost Enemy to jest pokazane na minimapce, gdzie ostatnio zniknął przeciwnik. To jest właśnie naprawdę bardzo, bardzo przydatne, bo tutaj, jak teraz widzicie, to są właśnie to jest ten znacznik, gdzie on ostatnio był wyspotowany. Bardzo się przydaje. Zmiany na Over Target Marker. Wcześniej używałem tego, jak pewnie pamiętacie, to już były nawet takie dość stare screeny. Tutaj Quick Color Marker to było naprawdę już stare, to jeszcze brany pod uwagę był XWN Color, XEF Color. Także teraz używam sobie Over Target Marker Extension tutaj w OTM version 2, w wersji Yasha i standard, czyli to mniej więcej wygląda w ten sposób. Macie tu na przykładzie, to jest to standard Ally Tank Names, Player Names Only While Holding Alt, czyli niki będą pokazane tylko przy tym, jak, czy po tym, jak wciśniemy Alt. Tutaj trzeba, tak jak wcześniej, trzeba odznaczyć Our Team, Enemy Team, tylko po to, żeby nam działał ten mod pokazujący łączną pulę HP drużyny swojej i przeciwnika. Wyłączenie statystyk graczy, mam to odkliknięte, bo chcę to widzieć. Do tego jest Player Panel and Statistic Display, to jest to, jak się ładuje mapka i ewentualnie pod tabulatorem. Mam to w tej wersji od Mortis Edition. Fajna, moim zdaniem ciekawa. Tutaj macie ewentualnie Wiasza, trochę inna. Ja mam po prostu to. Tutaj szczerze mówiąc, nie wiem, Highlight Own and Squad Vehicles. Tutaj jest po prostu pokazanie jakby zrobienie bardziej wyraźnych ikonek czołgów, które grają w Plutonie z nami i to w sumie tyle. Mamy ten znacznik, chyba nie potrzeba tego dodatkowo widzieć.
HP Bars, to szczerze mówiąc chyba jakaś nowość, wcześniej wydaje mi się nie zwróciłem na to uwagi. Niech się załaduje i zobaczymy. A, to już teraz widzicie. Tutaj pod nikami graczy będziecie mieć widoczne takie linie, które pokazują punkty HP sojusznika i przeciwnika. Jednocześnie patrzę, bo jakby tak przeciąg się robi. To jest znane w sumie z Esla, z tych rozgrywek z LAN-u, kiedy tam na filmikach po lewej i po prawej stronie widzicie z jednej strony przeładowanie graczy po lewej i po prawej, jak i dodatkowo też widzicie pulę HP. Tutaj jest trochę to inaczej, w wersji Big macie po prostu taki duży panel, to już jest typowo jakby ściągnięte z Esla i tych ustawień turniejowych, kiedy ten gracz Bóg może widzieć obie strony wtedy, że po prostu żeby widzom było łatwiej ogarnąć, kto ma ile punktów zdrowia. To takie coś fajne, moim zdaniem ciekawe, można się temu przyjrzeć. Na razie nie używam, wystarcza mi póki co pula HP ogólna, nie przyglądam się poszczególnym punktom HP, w sumie nie jest to mi potrzebne, bo patrzę na punkty zdrowia swoich kolegów albo ewentualnie sojuszników z drużyny w promieniu tam 50, maksymalnie 100 metrów, a nie na przykład zastanawiam się, gdzie stoi T69, który ma 18 punktów zdrowia, czy mogę pomóc. Niepotrzebna moim zdaniem informacja. Cóż, kolejna rzecz. Auto logowanie można włączyć, pomijanie intra mam włączone, zapamiętanie ostatniego serwera włączone i usunięcie loga OMC przy starcie bitwy mam to również włączone. Skalę kolorów na tablicy wyników są dwie, albo Wotlapsowa, wygląda w ten sposób, ewentualnie XVM Original, czyli taka oryginalna XVM-owa, ona jest szersza, zobaczcie, zielony kończy się na 1979, według Wotlapsa kończy się na 1899, także różnica jest. To tylko ewentualnie jeśli chcecie być bardziej na przykład zieloni albo niebiescy, to możecie sobie wybrać tę Wotlapsową, bo jest trochę krótsza. Ewentualnie można wziąć sobie konfig XVM Aslane'owy, jeśli ktoś lubi, to polecam, bo wiem, że dużo osób tego konfigu używa. On jest taki, to oczywiście będą kolejne screeny, to już według uznania. Sixth Sense, oczywiście żarówka, używam tej 12-sekundowej, czy takiej najdłuższej, kiedy jest absolutna gwarancja, że zniknęliśmy. Jeszcze jest możliwość krótszej, czyli 9,5 sekundy, cichszej o 10 decybeli. Ja używam tej 12, wtedy po prostu mam absolutną gwarancję, że na pewno już się nie świecę. Wybór różnych symboli tej żarówki można sobie pozmieniać. Ja używam tego S-lane'owych, można mieć jakiś A-Car Ramba, można mieć żaróweczkę standardową, można mieć oko Saurona, można mieć logo FTN, to już jak wy wolicie. Dodatkowo kolejna rzecz, której nie używam, pokolorowane tutaj W drzewku, w naszej tej statystyce naszych czołgów pokolorowane one są ze względu na rodzaj, czyli TEDek, Light, MT albo artyleria. Nie używam, moim zdaniem zupełnie niepotrzebne. Ikonki czołgów, od dawna mówię, ciągle te same ikonki czołgów, S-Line, Contour Icon Mod, absolutnie moim zdaniem jednoznaczne i bardzo fajne, szczerze polecam. Możecie sobie po prostu przeklikać, zobaczyć, które Wam pasują. Na przykład tu jest jakiś Jackhammers Icon Contour Mod Zaumga Style. To już po prostu jak wy wolicie. Ja wiem, że na przykład żółty to med, a niebieski to tedek i tyle. To mi wystarczy. Kolejne, pytaliście o to i to jest bardzo ważna informacja, pytaliście o to, Omen, jaki masz celownik. Otóż w wersji 9.1 w ogóle tutaj tego nie zaklikiwałem, użyłem celownika zewnętrznego, który znalazł Magiczny Grzegorz, który bardzo mi polecał. Teraz on został zintegrowany z pakietem OMC Modpack, co mnie bardzo cieszy. Nazywa się Standard with Timer and More by Jumaxas. I to jest naprawdę bardzo podstawowy, taki bardzo bazowy celownik, ale zawiera wszystkie potrzebne informacje i to, co jest dla mnie ważne, a przede wszystkim jest ważne też dla Was, to, że pokazuje również przeładowanie na powtórkach. We wcześniejszych powtórkach i wcześniejszych modach zauważycie, że na przykład jak używam tego Sword of Damocles, czyli miecz Damoklesa, to on oczywiście bardzo fajnie wyglądał, ale na powtórkach ciągle wyświeciło się, że przeładowanie to jest 0,0, więc to przeładowanie tylko ewentualnie po tym kółeczku mogłem poznać, a nie mogłem dokładnie co do ułamka sekund. On jest tutaj na końcu wyszczególniony, ale naprawdę jest bardzo prosty, nie utrudnia celowania, nie jest przesycony informacjami, a ma wszystko to, co jest potrzebne. Dodatkowo również zawiera w sobie celownik dla artylerii, która jest o tyle bardzo fajna, że w tym celowniku dla artylerii to takie lekko prześwitujące zielone kółeczko, dokładnie owalne, oznacza zasięg rozrzutu odłamkami. Czyli na przykład to oczywiście jest wasz celownik, który pokazuje, gdzie ewentualnie może pestka spaść, a tutaj jest dokładnie pokazane, jak ewentualnie będą się rozkładać odłamki. Dlatego go używam, bo szczególnie dla artylerii jest to bardzo, bardzo przydatna rzecz. Kolejna rzecz, ograniczenie ruchu działa. Tutaj akurat wybieram właśnie Sword of Damocles. Takie dwa paseczki, możecie sobie wybrać coś innego, jeśli Wam się to podoba. Oczywiście dla TD-ków i dla arty bardzo, bardzo przydatne. Kolejna rzecz bardzo przydatna nie tylko dla artylerii, celownik serwerowy w różnych kolorach, w różnych możliwościach. Ja wybieram ten od jakiegoś czasu, używam Melty Maps Math Mod, przydatny. Tylko pamiętajcie, bo teraz zauważyłem, że w wersji 9.2 jakimś cudem odkliknęło mi w ustawieniach gry, żeby był włączony celownik serwerowy. Po wgraniu tego moda musicie oczywiście go włączyć z poziomu gry.
Mody na zoom i kamerę. Mam zoom out 100-metrowy, moim zdaniem zupełnie ok, i włączone without gun shake, czyli przy strzale działo nie ma tam różnych takich dziwnych ruchów, tylko po prostu jest cały czas nieruchome. Nie zmienia to oczywiście jakby sposobu celowania, ale no, ta percepcja jest łatwiejsza. Możecie sobie wybrać oczywiście jeszcze max zoom out na 300 bądź 500 metrów i interesujące pewnie wiele osób zoomy na przybliżanie, czyli zoom in. Mam taki razy 10 w tej skali 0,930, ewentualnie możecie mieć wyższe. Przy 60 już po prostu można celować w poszczególne piksele. Moim zdaniem nieprzydatne, ale na przykład jeśli ktoś bardzo daleko snajpi, to czasami może mu się przydać. To, do czego jestem przyzwyczajony, czyli przejście do trybu snajperskiego w czołgu dzięki kółku myszy. Niektórzy nie lubią, niektórzy lubią na przykład shiftem. Ja bardzo lubię scrollem myszki. Pojawiło się kilka nowych damage paneli, taki na przykład jest wersja Shooters, styl pierwszy, styl drugi i styl pierwszy. To może Was zainteresować, bo też jest całkiem ciekawy. Dodatkowo jest tutaj przy okazji pokazane ustawienia side scrapu, czy są dobre, czy są niedobre. No i też tutaj jeszcze jest, przeniesiony jest chyba pasek zdrowia na środek. To jest kolejna rzecz. No i tutaj macie ikonki, jak kto, z jakiej amunicji i za ile. Ja używam od dłuższego czasu bardzo przeze mnie lubianego i też z tego co wiem lubianego przez Was XFT Damage Panel w wersji 0.8. Do tego panel przyjętych uszkodzeń, tych panel jakby zadawanych uszkodzeń od przeciwników. Używam tego Big by Poviter. To jest właśnie dokładnie to, o czym mówiłem przy ostatnich modach. Jasno wskazuje, skąd dokładnie nadleciała pestka. Czerwona to była penetracja, żółta to jest ding. Można się zorientować, skąd przeciwnik nawet niewyświecony strzela. Infopanel to jest to, co się świeci pod czołgiem. Szczerze mówiąc, tutaj na przykład zastanawiałem się, na przykład, bo tu jest kilka tej wersji Machine. Naprawdę fajne, ciekawe informacje w różnych jakby, no, podane sosach i w różny sposób. Szczerze mówiąc, to jest o tyle ciekawe, to jest taka mała ikonka, ale między Bogiem a prawdą, albo Bogiem a prawdą, przepraszam, bo się nie mówi między, tylko Bogiem a prawdą, ten jest najfajniejszy, bo mnie interesuje głównie, nie interesuje mnie tutaj wartość pancerza, bo nie przeliczam sobie w głowie, czy go spenetruję, czy nie. Najczęściej tak się wali albo wiadomo, albo w przednie kółko napędowe, bądź w tylne od boku, albo w dolną płytę już. Przednia płyta wieża nie i to jest główne założenie. Interesuje mnie przede wszystkim reload przeciwnika, ale informacje o reloadzie, jeśli dobrze pamiętam, to jest albo w tym miejscu, albo podaję to XVM. Pokazuję Wam na przykład ostatnie trafienie powiedzmy od RHM-a, który ładuje tam powiedzmy jeszcze 6, 5, 4, 3, 2, 1 i jest enemy reloaded, czyli że wiemy, że przeciwnik już mniej więcej zdążył przeładować. Jeśli ktoś nie jest pewny swoich jakby umiejętności sidescrapa, obliczanie na żywo tej wartości podane w taki sposób, czyli położenie myszki versus położenie kadłuba daje nam wartość efektywnego pancerza. Co do tego jeszcze przyjęte obrażenia to mam w ten sposób rozpisane. Ten konfig do tego, to o czym mówiłem właśnie, pula HP swoja i przeciwnika, to jest właśnie ten Team HP Pools. Do tego, żeby to działało, no to oczywiście, tak jak wspominałem już wcześniej, musi być wyłączony. Oto, musi to być wyłączone, żeby to działało. Kolejna rzecz, atak. Oswoiłem się z tym, przydaje się poniżej 100 metrów. Pokazuje na przykład nam, jeśli powiedzmy przeciwnik jest za ścianą w promieniu około 100 metrów, pokazuje się taki wykrzykniczek, że ktoś tam jest w okolicy 100 metrów, nawet jeśli on jest za trzema ścianami i nie ma na nas bicia, to żeby po prostu być świadomym tego, że on nie jest na wprost nas, tylko powiedzmy gdzieś z boku, więc możliwe, że może nas objechać. Co to jest to XD Damage Count in Battle? A, wiem, to jeśli dobrze rozumiem, to na żywo potrafi obliczać nasze WN-y, czyli na przykład jeśli teraz jak się bitwa zaczyna i zrobiliśmy 0 damage'u, to wiemy, że tych WN-ów będziemy mieli na przykład 0. Jeśli na przykład teraz zrobiliśmy damage'u tyle, to będziemy tych WN-ów mieli 2400, oczywiście jednostkowo dla tego czołgu, ale no w sumie ciekawe, czyli pokazane wartość uszkodzeń zadanych i jak to się ma do ewentualnych WN-ów po bitwie. Jeśli ktoś lubi tak bardzo, bardzo na żywo śledzić na przykład, że czy mu ratio, czy mu WN8 po tej bitwie spadnie, czy wzrośnie, to właśnie w ten sposób może to na żywo bardzo śledzić. Mam w ogóle wyłączone, kustomizowane to menu pod Z, oswoiłem się z tym podstawowym, nie zmieniam go. Tego w ogóle nie używam, idei tego trochę nie rozumiem, więc nie będę się nad tym zagłębiał. Włączony mam safe shot, czyli nie mogę strzelić do swoich, plus dwusekundowe zablokowanie strzału w ewentualny wrak przeciwnika. Na arcie skupiającej, czyli ładującej 40 sekund, rzecz bardzo przydatna. Jeśli ktoś potrzebuje, to 15-metrowy taki okrąg pojawiający się, pokazujący ewentualne wyspotowanie, plus tak, to było, no to w sumie tyle. I to, co jest od jakiegoś czasu podobno zbanowane na serwerze rosyjskim, oprócz obrysu no, pojazdów przeciwnika, również pojawiają obrysy pojazdów sojuszniczych, które są widoczne cały czas i to na serwerze RU jest już od jakiegoś czasu zablokowane. Możliwość zmiany hangarów, to już jak kto lubi, czy ktoś lubi standardowy, czy taki, który mu WG funduje, na przykład teraz z okazji rocznicy. Jak chcecie, tu jest jakaś droga, może być w lesie, to już jak sobie wszyscy chcecie. Zegarek w garażu, tak jak mówiłem, nie potrzebuję, więc może ktoś z Was też nie potrzebuje, może ktoś inny będzie chciał. Zmiana tej karuzeli z wyborem pojazdów na dwu- albo trzyrzędową. To jest ciekawe dla osób grających często CW. Modyfikacja pokazująca, kiedy wyskoczy mniej więcej bitwa i o której godzinie, jakiego będzie typu. Automontowanie tych trzech rzeczy, czyli siatki, lornetki i skrzynki narzędziowej. Nie używam. Progress Indicator Text Mode, pogrubienie po prostu, jakby uwypuklenie tych cyferek przy postępie misji. To już takie trochę kombinowane. Replay Manager, ciekawostka. Już wiem, o co chodzi. To jest w grze pojawia się przycisk dodatkowy, który możemy sobie odtwarzać powtórki i nie musimy po prostu wtedy wychodzić z gry po to, żeby jakąś włączyć, po prostu ją sobie odpalamy z poziomu klienta, widzimy podstawowe informacje i potem mamy od razu przycisk, żeby ją uruchomić, ale jeśli ktoś ma powtórek dużo, to może to spowolnić grę, bo wtedy musi wszystkie te informacje załadować. Nie używam i tak jak powtórkę komentuję, to z gry wychodzę. Zmienione drzewko technologiczne, to już od jakiegoś czasu używam i jest ok. Także teraz się przestawiłem na to inne, ale to był akurat był mój błąd przypadkowy. Wolałem to Recos Vertical Tech Tree, bo jest naprawdę bardzo fajne. Zmienione ikonki tych wszystkich amunicji, zasobników, no wyposażenia, to już jeśli ktoś chce. Poprawione oświetlenie na mapach. To trzeba by sprawdzić na screenach, czy różnica jest duża. I tutaj mod pokazujący niezniszczalne struktury. Szczerze mówiąc, co do jego legalności nie jestem przekonany, więc uważajcie, bo on bardzo wyraźnie zaznacza, co się da zniszczyć, a co nie. Także tutaj zalecałbym ostrożność. Znany mod Max Farplane Mod, on tutaj usuwa mgłę wojny i jednocześnie zwiększa zasięg widzenia. Można sobie albo usunąć tylko mgłę wojny, albo zwiększyć maksymalne widzenie, albo usunąć mgłę wojny i jednocześnie zwiększyć maksymalne widzenie.
To taka modyfikacja. To czy pewnie mówiłem, ekran ładowania wzbogacony o takie podstawowe informacje o mapach, czyli gdzie najczęściej są punkty rushu, czyli miejsca rushy, przejazdy i gdzie się najczęściej czołgi spotykają. To już jak wolicie. Teksturki tutaj od Grandpy, można mieć teksturki na przykład tutaj na pojazdy, że mają jakieś tam alianckie naklejki, mogą być wagony pomalowane na żółto, mogą być kolory kapa w innym odcieniu, zamiast tam standardowego na przykład niebieski. No i tutaj na przykład to coś, czego jeszcze nie bardzo rozumiem, to może mi wytłumaczycie. Gold Ammo Visibility Mod i tutaj jest na przykład jak ktoś spenetruje hitem, no to wtedy jest na niebiesko, jak ktoś spenetruje APCR, wtedy jest na czerwono, może być też silver blue, wtedy jak jest APCR, to wtedy jest na srebrno, ale czemu to ma służyć, szczerze mówiąc, nie wiem. Minimapki HD bardzo przeze mnie od jakiegoś czasu lubiane. Tutaj są biało-czarne, jeśli ktoś nie lubi kolorowych, a tu są mapki od Locastana, szczerze mówiąc, z tego co wiem, modyfikacja używana przez wiele osób i jedyna tak naprawdę słuszna. Bardzo naprawdę fajne te minimapy, wyglądają one o wiele szczegółowiej. Jeśli ktoś lubi, to hit zones, teraz z tego co widzę jest ich bardzo niewiele, wcześniej było przecież tych hit zone'ów bardzo dużo, teraz są tylko w jednej wersji pokolorowane od Goharu. Jeśli ktoś nie znał ich spotów czołgów, no to mu się na pewno bardzo przyda. Pokolorowane penetracje i rykoszety i tutaj ewentualnie malowanie wraków. Z tego co wiem, nie można tego używać na ESL-u, także można mieć je, wcześniej były tylko białe, teraz są zielone nawet, jeśli ktoś potrzebuje. Białe gąsienice, kolejna odmiana i przechodzimy już na koniec. Statystyki sesji. Zwróćcie uwagę tutaj na opisy, ja używam tych, czyli without modified in-fight messages doesn't change game client language. Czyli tutaj to znaczy, że jeśli wybierzecie to, to w tym momencie zmieni Wam się język gry na angielski, a jeśli weźmiecie to, to język pozostanie ten sam i będziecie mieć właśnie statystyki sesji by Jasen Krasen, których ja używam. Jeszcze ewentualnie jest Locastan, co jest ta ikonka czołgu, moim zdaniem potrzebna jest Locastan Minimal. Ja używam tej Jasen Krasen, podstawowa, bardzo fajna, już się przyzwyczaiłem. No i to, o co sporo Was pyta, Omen, jakie masz mody na dźwięk? Tutaj właśnie przechodzimy do dźwięków. Pierwsze to są Unreal Tournament Voices by Locastan Generation. I to jest tak naprawdę wszystko to, co w ten napis, tak, przede wszystkim odliczanie, gdy są 3 minuty, gdzie jest minuta, gdzie jest 30 sekund do końca walki.
I ten UT Voices to przy okazji, a tak szczerze mówiąc teraz ręką na sercu nie wiem, czy to jest ten mod, czy inny, ale ten napis na przykład, że ktoś właśnie, że powiedzmy udało nam się zrobić w Plutonie Braterstwo Broni albo Ostateczne Poświęcenie, albo ktoś właśnie przerwał Braterstwo Broni, to są właśnie te komunikaty i ewentualnie te głosowe, które tam słyszycie, na przykład multi-kill, to jest właśnie UT Announcer, czyli Unreal Tournament Announcer. Dźwięki silników od Gnome Fadera tylko i wyłącznie w wersji bez radia, dźwięki dział od Gnome Fadera w HR Mod. Niektórzy mówią, że są zbyt hollywoodzkie, przerysowane, nierealne. Szczerze mówiąc, ta gra ma dostarczać mi fun i dla mnie fanem jest usłyszeć, jak po prostu Godzilla ma ten swój wypierd ze 182 mm i to jest dla mnie coś, co mnie kręci i tych dźwięków chcę używać, nawet jeśli są nierealne. Godzilla też jest nierealistycznym pojazdem, także niech tak będzie, nierealny pojazd ma nierealne dźwięki, deal with it. I dźwięki przyjętych strzałów to są właśnie również od Gnome Fadera. I tu jeszcze ewentualnie macie możliwość zmiany dźwięków załogi. Ciekaw jestem, co znaczy Top Gear V1. To może być ciekawe. Dźwięki Top Geara, czyli pewnie Jeremy Clarkson, Richard Hammond i James May swoimi jakimiś głupimi tekstami zastąpili dźwięki załogantów. W sumie, słuchajcie, to tyle. Filmik pewnie wyszedł mi jak zwykle długi, ale mam nadzieję, że Wam się podobał. Jak zwykle, a jeszcze ostatnia rzecz nowa. Jeśli chcecie mieć identycznie konfig taki sam jak ja, to w opisie filmu znajdziecie go, bo tutaj jest możliwość, zobaczcie, jest load, ten przycisk, jest save, jest export i jest clear. Czyli teraz jeśli ja sobie zrobiłem jakby swoją wersję modów i zrobiłem save, to wy jak sobie ściągniecie ten pliczek, który jest tam tak, plik conf, bardzo malutki, to sobie klikacie na load i teraz widzicie, ewentualnie możecie sobie wczytać profil Grumfelumfa, Icar Ramby, Jaraha, Mutalitiego, ewentualnie w local file i w tym momencie w local file po prostu ten plik sobie na przykład na pulpicie go znajdujecie i tu klikacie dwa razy na ten mój profil i on się Wam dokładnie wczytuje. To w sumie tyle, nie przedłużamy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!